Cześć, siemka, witam was. Dzisiaj mamy Donrussy. Tata spotkał super gościa, niech coś tam opowie. Ja biorę pierwszą saszetkę, a tata coś tam opowie.
Witam. Tak, co wam będę opowiadał? Spotkałem pana Piotra, teraz pana, no i po prostu była okazja, zakupiłem.
Czekajcie, ja już
Po co ci te stojaczki? Najpierw wyciąg.
przygotuję se.
Na co?
Gotin.
Pokazuj. No i od tego pana Piotra zakupiłem. Carvalho, no pięknie. Kilisen, Kilese. Hulk.
Peach Kings.
No to podobny układ jak w tej naszej pierwszej saszetce.
Taki sam, bo jest International Superstar.
No, to są z twojej strony, ty sobie kładź z lewej. No gdzie się mi tu pchasz? Jedna saszetka twoja, jedna będzie moja. Podobno po dwie mają być specjalne.
Christopher Samba. Mówi Sian.
Rosja to była ten international.
Andrii Arszawin.
No, to tyle twojego, młody.
No. No, słabo.
No.
Czy tak o.
No na pewno druga saszetka gorsza od pierwszej, a czy trzecia będzie gorsza? No, kto wygrał? To pewnie królowie Realu Madryt już nie będą mieć złudzeń.
Tata.
Prawda? Kerżakow, powtórka,
No, to kartka fajna. Jeszcze Alves na dokładkę. Jeszcze tam Messi się pewnie szczai.
Alves,
Gabulow.
Gabulow,
Bruno.
Bruno Martins Indi, FC Porto, też fajna karteczka.
Bruno.
Telo.
Christian Tello.
No widzę, że tu Real Barcelona nawet dużo tych karteczek. Christian Tello, Dani Alves,
João Moutinho, Midfield Maestro.
Maestro, Midfield Maestro, tak. No to ta karta tu.
No i Klose jest lepszy od Szirkowa.
International Superstar Donruss. To jest kto? Klose. To on jeszcze gra w reprezentacji?
No.
Chyba gra, jak nie ma kontuzji. Tak wygląda Klose.
A tak wygląda Ronaldo.
Numer 1 karty, z tego co pamiętam. Tak jest. <laughs> Oglądałem kiedyś właśnie listę i bazę, pierwszy numerek.
Wiem, widziałem.
Dobra. Tym miłym akcentem żegnamy wszystkich.
I kończymy. No i zapraszamy kupować Donrussy, bo opłaca się. Fajne karty są, mi się podobają.
8 kart w saszetce. Dwie specjalne. No niestety, tak przypuszczałem, że tutaj nie będzie nic, bo to były karty z boksów. A podobno parę osób trafiło już jakieś tam autografy z tych boksów, także na autograf nie liczyłem, ale zawsze delikatna odmiana
I tak czy tak, raczej na autograf nie byłoby co liczyć, ale...
od Match Attaxów i Panini. Dobra. Narka.
Pa.
Do następnego filmiku.
Cześć. Cześć.